Malinowo ma stać się słynne na całą Polskę za sprawą branżowego Centrum Umiejętności Przemysłu Szklarskiego. Budynek gospodarczy z XIX wieku został poddany renowacji i teraz ma służyć młodzieży w celach edukacyjnych.
Mamy w klasie branżowej szkoły pierwszego stopnia taki zawód. Uczniowie kształcą się w zakładach działdowskich, czyli w hucie Heinz Glass i w zakładach Dekorglassu, a oprócz tego będą mieli zajęcia tutaj w naszym Centrum Umiejętności.
Nie tylko młodzi ludzie będą mogli tu dokształcać się. To szeroko zakrojony projekt i korzystny dla chcących poszerzać swoją wiedzę właśnie w tym kierunku. To oferta także dla pracowników branży przemysłu szklarskiego, czyli dla hut czy zakładów, które zdobią szkło i różne jego formy. W centrum będą mogli solidnie się dokształcić i poznać nowe techniki.
Również studenci, również wykładowcy, nauczyciele też przedmiotów szklarskich z całej Polski, tak? Bo tu uczniowie z całej Polski będą mogli się kształcić, będą mogli korzystać z internatu. Te szkolenia są oczywiście za darmo, bezpłatne. Udostępniamy internat bezpłatnie również dla uczestników szkoleń.
Wyroby ze szkła to szeroka gama produktów od naczyń kuchennych i dekoracyjnych po elementy budowlane i przemysłowe. To coś, co zawsze będzie potrzebne i cieszy, że koło Działdowa chętne osoby będą mogły szkolić się, by następnie móc pracować w zakładach, zarabiać, a nam dostarczać wyrobów tak niezbędnych w codziennym życiu.